Cześć, siemanko. Dzisiaj taki krótki odcineczek o roślinach kwitnących u mnie na działeczce. Co mamy? Mamy taką fajną różę. A jeden kwiatek większy, drugi mniejszy, ale się bardzo długo trzymają. Tutaj kolejne pąki wypuszcza. Brugmansja ma być o białych kwiatach, ale z tego co widzę, to trochę zaczynają wychodzić żółte takie. Zielonkawe, no nie wiem. Zobaczymy jeszcze z biegiem czasu. Ale już zaczynają rozkwitać, więc fajnie to będzie wyglądało niedługo. Kolejna brugmansja. Tutaj na razie za bardzo nawet nie widzę pąków. Może tam gdzieś jakiś jeden mi się rzucił w oczy, ale go na razie nie mogę znaleźć. Kolejna róża, bardzo też ładny kolor ma kwitnienia, spójrzcie. O, taki kolory różne. Tu mamy hortensję bukietową, też w pełni rozkwitu. No i lilia. Kurczę, jestem od nich ze 2 metry, nawet jak stoję, to czuć zapach. Kwiaty, no to zobaczcie z ręką. Nie wiem, czy u was też takie lilie mają bycze kwiaty. O, spójrzcie. Cała dłoń. A zapach to, no mówię, to jest nie do opisania. Żółta i taka fioletowa, różowa. O, taki szybki odcinek pokazania, bo to fajnie tutaj już rozkwitło. Ładnie się prezentuje, chociaż i tak pewnie niedługo te lilie przekwitną. No dobra, to był taki krótki odcinek. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.